Razem z Adamem w sumie organizujemy dla Was warsztaty planowania ogrodu owocowo-warzywnego. I naszym celem, taką intencją na ten dzień jest to, żeby Wam pomóc przemyśleć, jakie są pierwsze kroki związane z tą działką, jaki ma potencjał, jakie są Wasze potrzeby i wizje i przede wszystkim co ta działka, co ta ziemia tutaj oferuje już, z czym będziecie pracować.
Jarzębina jest, jest trochę brzózek, małych dębów, łącznie z tym, to chyba jest największy na działce.
Mhm.
Gdzieś tam sosenka się zawieruszyła.
Pojawiło się kilka takich mm, prostych, przystępnych ścieżek rozwoju dla kogoś, kto chce tutaj po prostu przyjechać. Ja czasem po prostu lubię tutaj wpaść sama i wiem, co mogę zrobić.
Tutaj można wykorzystać dobrze energię ludzką. Jak jest ta działka już zagospodarowana, żeby tą, tą energię oszczędzać, żeby się nie narobić, żeby to była kultura trwała, permakultura. Co byście zmienili ewentualnie? Na przykład jak, jak, co myślicie o tym, że tutaj te kontenery, zbiorniki wodne są rozstawione po całej działce? Dlaczego to tak było zrobione? Czy...
It was really nice to meet everybody and spend the day together. And I've, I really like this place. It's a very beautiful space. I'm really excited to see how it changes over the year and how it grows into, you know, being loved by a nice group of people.
Mm. A to wystarczy.
Mhm.